Jeszcze widzowie, przed rozpoczęciem filmu zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia lajka, suba i skomentowania może jakiegoś shorta albo tego wideo. No i żeby dalej wam nie przeszkadzał, no zacznijmy film, ale jeszcze przed zaczęciem filmu, no poprosiłbym was, żeby wszystkie moje filmy postarać się komentować i już jest koniec. Dobra. No i już kończę. Nara. Siema widzowie, dzisiaj postaramy się zdobyć z wami na CraftCube, na czas PvP, no chociaż smoczy miecz, no albo jakieś dobre item. Sprawdźmy moje FPS, no dobre są. Jak możecie zauważyć, no gram na Lunarze, no inwentar to jest. I mam tekstur pack S-a i mam swój skin. Nie przefarbowałem go. I on nie jest karykaturą S-a, no to jest mój prawoprawny skin. Jeśli macie jakiś problem, to wypiszcie to na tym w komentarzach. No i zapraszam już do oglądania. No. No i my sobie teraz będziemy mopki zabijać i chyba się z graczami klepać. Chyba. Mówiąc chyba, to mam na myśli, że będziemy, ale nie wiem z kim. Z całymi Ana. Albo nie Ana, no ich tak nazywam, no wy chyba inaczej nazwać. Napiszcie w komentarzach. Gracz. O, dobra, ktoś moich gabarytów. Ktoś moich gabarytów. Mietek. Gdzie ty, gdzie ty? Czekaj, jest rewka, rewka zdążę zjeść. O ty, potę masz, co? Co potę masz? <gasps> Ile, co to jest? To jest siłka 2. To jest siłka 2 normalnie. Co jest? Ty, bo mnie zaraz dogoni. Łuczek? Łuczek? No nie. No nie, łuczek mnie chyba już nie uratuje. Otworzymy. Dobra, jeden totem, jeden totem, drugi totem. Padłem. No i tak to jest, widzowie, tak to jest. Kiedy padłem, to wtedy myślałem, że mogę się poddać. A ja nie poddałem się, jak mogliście pomyśleć, no i trochę jeszcze próbowałem coś tam zdobyć, no i macie to nagranie. Więc Ender Chestie. To mam, to mam. Mam parę diaksów, siekierkę sobie wezmę.
Ale też to zależy, kto ma jakiego seta, bo ja mam gównianego seta, za przeproszeniem, bo no tak nieładnie mówić, no ale no, już jak jest, tak jest. Portfel. Zbiorę 2 grosze. No mega, mega. No zostawcie mnie. No ja. Jezus. Nie, oni szybkość mają. No Jezus, on jest jak, nie wiem, jakiś villager, który ma wywalone na to, co się na Bożym świecie dzieje, jego golemik walony idzie go obronić. Możemy raczej... No wy chyba sobie jaja robicie. Nie, otworzyłem ją, no nie. No zostaw, no nie, ja jestem słabiaczkiem. No jak? Reseta nie mam, no ale mam IQ, PvP IQ mam. To są ci sami Co to jest? Widzowie, no pomińcie, że będę się na graczy darł. No w sumie nie będę się darł, bo ja nie jestem. Jestem baba, ale musicie chwilkę poczekać. Bo jak się nazywało w ogóle? Czekaj. Nie, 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 nie. O! Zoom. No, zoom. Smooth camera movement, no nareszcie. Zoom, zoom. Scroll zoom, tak. No nareszcie znalazłem. Jezus Maria. No, no. W sumie moim stylem to jest, no to no, i muszę teraz troszkę pobiegać i seta pozbierać. Wiecie, dlaczego ja ten moment przyspieszyłem? Bo jest ultra nudny, tam tylko coś zbierałem i zbierałem. I se wam przyjdę. <clears throat> XD. A i w ogóle wiedzieliście, że istnieje coś takiego, że jak na przykład na Chess PvP otworzycie jedną skrzynię, którą nigdy nie otwieraliście i na przykład kiedy się z kimś bijesz, to wtedy dostajesz szybkość 2 na 5 sekund.
Oj, oj, ja chyba wiem kto to. Ja chyba wiem, kto to. Spierniczam. Ja o życie spierdzielam. Co ty mnie parówko bijesz, co? Co ty mnie parówko bijesz? Ty, jak on ma perły, to jestem... Nie, cymbał nie ma pereł. Już mnie bije... No w sumie już perły. Aj, to śmieć. Ja nie wiem, co tu robić. Gracie to w ogóle zabić, to jest strach, jak ciężko. Tych wystakowanych. Na spawno idę. 3, 4. I wtedy widzę wszystko, co wam mówiłem, poszło się walić. O. Bo ja mam trochę dość, bo bym musiał parę godzin siedzieć, a mam co robić. No i no. No i tutaj macie nagrywkę, jak po rynku coś szperam. I no. I pamiętajcie, youtuberzy tak samo robią, tylko że oni cięcia umieją to robić, a ja chcę prawdziwym trochę bardziej być, więc no. Nie będę, nie robię za bardzo tak dużo cięć. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Co to jest bombowy miecz? Po uderzeniu przeciwnika odrzuca go sobie. Czy ja chcę go kupić? No chcę. Chcę go kupić, chcę. Chcę, chcę. Czy ja się właśnie dam skamować? Nie, nie dam się chyba skamować. No i to jest koniec filmu. Subskrybujcie mój kanał, takie tam inne gówna róbcie i nara.